Cześć, tu Oliwier. Dzisiaj jest odcinek o Oplu Corsie O P C Nürburgring Edition. Po, li-, po lifcie. Jest to Opel Corsa D, czwarta generacja. Okres produkcji jest od dwa tysiące szóstego do dwa tysiące czternastego. Jest to trzydrzwiowy hatchback z sześciobiegową skrzynią manualną. Zbiornik paliwa mieści czterdzieści pięć litrów, a ten Opel został wyprodukowany w dwa tysiące dwunastym roku. Opel Corsa Lift, po lifcie już jest O P C Nürburgring Edition. Powstało tylko pięć egzemplarzy tego szalonego malucha. Zbudowano na podstawie wersji O P C. jeden przecinek sześć litrowa jednostka benzynowa, która ma, która w O P C ma sto dziewięćdziesiąt dwa konie w mocy, w limitowanej serii Nürburgring ma ich aż dwieście dziesięć. W wersji O P C Nürburgring Edition pojazd został do-, wyposażony w dodatkowy zestaw spoilerów. Mało tego, specjaliści z Opel Performance Center zadbali również o prowadzenie. W aucie zamontowano zawieszenie firmy Bilstein, dokładnie nie wiem jak to się czyta, szperę, system hamulcowy Brembo oraz przestrojono ustawienia systemów kontroli trakcji i stabila-, stabilizacji toru jazdy. Tak to się prezentuje. Tutaj ma znaczek. Ma on fotel Recaro jeszcze w dodatku. Kierownica, gałka zmiany biegów. Jest to silnik jeden sześć benzyna, tak jak czytałem. Tak to wszystko się prezentuje. Długość wynosi trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt milimetrów, a liczba miejsc to pięć. Tak to wszystko się prezentuje. Tutaj bagażnik. Mieści on dwieście osiemdziesiąt pięć litrów. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i tyle. Cześć.